Dzień dobry Państwu. Zapraszam na scenę Agnieszkę Łyczak-Szymczyk, adwokacji, przepraszam, Sustainability Managera B A S F Polska. Agnieszko, wasza firma, czyli B A S F Polska, zrobiła w tym roku kolejny krok ku zrównoważoności. Tym kolejnym krokiem jest utworzenie programu Razem dla Planety. Czy mogłabyś opowiedzieć więcej o tej inicjatywie i o jej genezie?
Jasne. Dzień dobry Marcin, dzień dobry Państwu. E, tak, rzeczywiście, my w B A S F-ie mówimy, że naszym celem strategicznym e, jest stworzenie chemii dla zrównoważonej przyszłości. E, natomiast, jak też już dzisiaj to zostało powiedziane, my jesteśmy niemalże na początku łańcucha wartości. E, I to oznacza, że jeśli chcemy, żeby te produkty, które e, Państwo często trzymacie w rękach albo z których korzystacie, były, były zrównoważone, to ważne jest, żeby kolejne podmioty w tym łańcuchu wartości również działały w sposób zrównoważony. I dlatego, a te kolejne podmioty to są nasi klienci, czyli ci, którzy z naszych często półproduktów czy surowców tworzą finalne rozwiązania. I często, i teraz Razem dla Planety to jest program, dzięki któremu chcemy, żeby nasi klienci pokazali te swoje zrównoważone, innowacyjne, dobre praktyki, rozwiązania czy produkty. I teraz może używając trochę języka sportowego, bo pewnie mamy tu fanów sportu, ja jestem przekonana, że zrównoważony rozwój to jest gra zespołowa i jeszcze do tego gra do jednej bramki. Bo jeśli ta planeta, którą my będziemy zostawiać dla naszych dzieci czy wnuków, będzie taka, jaką dziś mamy, to znaczy, że wszyscy wygramy. A żeby tak było, to fajnie, jak ma się w takim zespole liderów, czyli tych, którzy motywują pozostałych graczy do tego, żeby działać. Fajnie, jak ma się tych, którzy inspirują, tych, którzy wymyślają coraz nowsze metody, metody działania, po to, żeby nam po prostu było lepiej. I dlatego jest Razem dla Planety, po to, żeby nasi klienci mieli szansę pokazania swoich rozwiązań, swoich produktów i swojego działania na rzecz ochrony klimatu.
To co trzeba zrobić, aby wziąć udział w tym programie?
Powiedziałabym dwie rzeczy. Po pierwsze, ponieważ zrównoważony rozwój to też rozwiązania cyfrowe, to wszystkie zgłoszenia przyjmowane są tylko poprzez, tylko online, czyli tylko poprzez specjalnie stworzoną na cele programu stronę internetową Razem dla Planety E U. I tam trzeba wejść, wybrać odpowiednią kategorię, wypełnić formularz i już jesteście Państwo w programie.
No właśnie, to w jakich kategoriach firma może zgłosić swoje aktywności związane ze zrównoważonym rozwojem?
Szanowni Państwo, Marcin, kategorii mamy cztery, dużo albo mało, to pewnie kwestia gustu. Natomiast staraliśmy się, żeby wszyscy nasi klienci, bez względu na to, czy będą to małe czy średnie firmy, czy będą to duże koncerny, bo takich też mamy w swoim portfolio, mogli znaleźć coś dla siebie. I tak dla tych małych i średnich mamy specjalną kategorię o nazwie Lider Zrównoważonego Rozwoju. I tutaj będziemy patrzeć, czy będziemy chcieli docenić, albo pochwalić, albo nagrodzić cało, całokształt, czyli całość działań związanych z ochroną klimatu. Natomiast pozostałe trzy kategorie, czyli mistrz obiegu zamkniętego, bo jesteśmy w panelu o, o cyrkularności, zresztą za chwilę patrząc tu na Anię Szamkowską, wiem, że dalej będziemy na temat, na temat obiegu zamkniętego rozmawiać, więc to jest kategoria dla tych, którzy takie projekty związane z gospodarką cyrkularną realizują i którzy będą chcieli się nią pochwalić. Kolejna kategoria to jest kategoria produktowa. I tutaj chcemy, żeby nasi klienci zgłaszali te rozwiązania, które są nowe, innowacyjne, takie, których na rynku do tej pory nie było. Z jedną taką, powiedziałoby się, gwiazdką, czy z jednym warunkiem. Natomiast chcemy, żeby były to te rozwiązania, które na początku mają w sobie coś od nas, czyli zawierają jakieś rozwiązanie czy produkt z B A S F-u. I ostatnia kategoria, znowu kategoria dla wszystkich, bez względu na wielkość firmy, to jest promotor net zero. I tutaj będziemy patrzeć na te działania, które dążą do redukcji emisji. Będziemy patrzeć, czy, czy chwalić, oceniać inwestycje w zielone źródła energii. Czyli wszystkie te działania, które tak jak wiele firm, włącznie z nami, prowadzą do tego, żeby być zero, zeroemisyjnym czy neutralnym klimatycznie.
Mhm, kategorię już znamy, to powiedz, Agnieszko, co będzie dalej się działo z tymi zgłoszeniami konkursowymi?
No właśnie, to jakby cały system, bym powiedziała, machina, machina działa. Otóż te zgłoszenia będą oceniane przez specjalnie do tego powołaną kapitułę i nie są to tylko osoby pochodzące z, z naszej firmy, bo chcieliśmy, żeby, te, żeby ta ocena była jak najbardziej obiektywna. Dlatego w specjalnej kapitule mamy osoby ze świata nauki. Mówię tutaj na przykład o profesorze Bolesławie Roku, który zaczynał chyba w Polsce działania związane z, ze zrównoważonym rozwojem. Mamy profesor Kulczycką z Krakowskiej Akademii Górniczo-Hutniczej, ekspertkę, specjalistkę od obiegu zamkniętego. Mamy przedstawicieli organizacji w postaci United Nations Environmental Program, czyli Marii Andrzejewskiej szefowej. Mamy Kamila Wyszkowskiego, czyli United Nations Global Compact. I mamy też C S R Consulting, czyli jakby firmy, które, organizacje, które są mocno związane z mm, ochroną klimatu. I mamy oczywiście przedstawicieli B A S F-u w osobie, w osobie naszej pani prezes, czyli Katarzyny Byczkowskiej. Także grono bardzo różnorodne, tak żeby zapewnić różne perspektywy i obiektywizm.
A także przedstawicielstwo Polskiej Izby Przemysłu Chemicznego w osobie.
A, jak mogłem dzwonić, tak, dzięki, oczywiście. I jakby i mamy też, tak, bardzo przepraszam Tomasz, mamy Tomasza Zielińskiego, Tomek się tu przysłuchuje, tak, e, tak, żeby branża chemiczna też była reprezentowana, jak najbardziej. Last but not least.
A dlaczego warto, aby klienci zaangażowali się w ten, w ten program?
E, dlatego, że to jest, chcemy stworzyć takie pewne grono mm, tych, którym troska o planetę, czy tych, dla których zmiany klimatyczne są ważne, e, żeby stali się pewnego rodzaju, żebyśmy my wszyscy stali się pewnego rodzaju ambasadorami. E, I z drugiej strony też wydaje nam się, że to jest dobre miejsce ku temu, żeby branża chemiczna mogła też chwalić się tym, co robi, bo rozwiązań tak naprawdę wszyscy, wszyscy mamy sporo, natomiast chcielibyśmy, żeby program był taką platformą do tego, żeby o tych rozwiązaniach mówić, żeby się wzajemnie inspirować i na koniec, znowu last but not least, żeby zostać na to za to nagrodzony.
No właśnie, to może dwa słowa o tych nagrodach.
No właśnie, nagrody. Po pierwsze, wszyscy, którzy zajmą pierwsze miejsce w czterech wymienionych przeze mnie kategoriach, będą mieli szansę na, na pokazanie swoich działach w mediach, które nam w programie partnerują. Czyli będzie to taki krótki wywiad z dyrektorem, prezesem czy właścicielem firmy. Więc to jest taka trochę P R-owa nagroda, tak bym powiedziała. Wszyscy, którzy wezmą udział w, w naszym programie, którzy wypełnią zgłoszenia, będą zaproszeni na finał Razem dla Planety, czyli na, takie podsumow- na taką galę podsumowującą, która będzie miała miejsce w listopadzie w Warszawie. Natomiast jakby dalej wracając do pierwszych miejsc, nie oferujemy tu czeków euro, nie będzie nagród finansowych, bo też nie o to, nie o to w tym programie chodzi, ale chcemy zaprosić zwycięskie firmy w, kategorii, w, w, w czterech kategoriach do spotkania z nami w naszej centrali w Ludwigshafen, tak żebyśmy wspólnie e, mogli popracować nad projektem związanym właśnie ze zrównoważonym rozwojem. Dla, dru- dla laureatów drugiego miejsca będziemy oferowali spotkania z ekspertami od ochrony klimatu. I trzecie miejsce to będą warsztaty poświęcone siedemnastu celom zrównoważonego rozwoju. Także bardzo merytorycznie, niefinansowo, ale mam nadzieję zachęcająco.
To trzeba powiedzieć, że to świetna inicjatywa, program Razem dla Planety.
I tutaj jeszcze na koniec chciałbym dopytać o wasze priorytety w ramach zrównoważonego rozwoju. Wasze mam na myśli oczywiście B A S F Polska, które postawiliście sobie przed sobą na ten rok.
Znowu o, o, o tym, co robi B A S F i na poziomie globalnym i trochę na temat tego, co robimy w Polsce, mówiła już nasza pani prezes w czasie panelu. Natomiast ja wymienię trzy rzeczy, które są ważne z punktu widzenia Polski. Po pierwsze, taki temat, który nas mocno zajmuje, to jest temat recyklingu chemicznego. Bardzo chcemy, żeby recykling chemiczny był, został w końcu uznany jako, jakby znalazł swoje miejsce w prawodawstwie, tak to, tak to wyrażę. Mm, zwłaszcza, że Polska jest jednym z krajów, który mm, ma bardzo duże znaczenie dla, jest jednym z większych dostawców oleju pirolitycznego dla naszej fabryki czy dla naszej centrali w Ludwigshafen. Drugi temat to jest, jest związany z autami elektrycznymi, bardzo modnymi, myślę, albo coraz bardziej modnymi ostatnio, dlatego że jakby ważny jest dla nas recykling baterii, bo nie sztuką jest wyprodukowanie auta, natomiast my myślimy już o tym, co dalej będzie działo się z, z zużytymi akumulatorami czy bateriami i dlatego jakby tutaj prowadzimy analizy w Polsce związane z rynkiem, ale też zainwestowaliśmy w budowę fabryki właśnie takiej, która będzie poddawać utylizacji zużyte, zużyte baterie do aut elektrycznych. Mówię tu o fabryce w Schwarzheide. Ona w przyszłym roku już powinna zostać uruchomiona. I ostatnia rzecz, bo tu mówimy dużo o inwestycjach, natomiast ostatnia rzecz to są nasi pracownicy. My też staramy się, żeby nasi ludzie, żebyśmy my wszyscy pracujący w B A S F-ie wiedzieli, co to jest zrównoważony rozwój, wiedzieli, co firma robi na rzecz ochrony klimatu i wiedzieli też, jak jakby wiele aspektów z tak, myślę, złożonego tematu mogli przełożyć na własne życie. Stąd szereg naszych inicjatyw, począwszy od na przykład Tygodnia Zrównoważonego Rozwoju, który realizujemy w tym roku jako kolejna edycja. Także jakby i z jednej strony rozwój pracowników, ale z drugiej strony ich edukacja jest dla nas też w, w Polsce i nie tylko w Polsce bardzo istotna.
Jasne, dziękuję bardzo. Gratuluję zatem tej inicjatywy programu Razem dla Planety, tego pomysłu i, i oczywiście trzymamy kciuki za jak największą liczbę zgłoszonych projektów. Ja również przyłączam się do tego zaproszenia do udziału w programie Razem dla Planety. Bardzo dziękuję.
Marcin, bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu. To, to była, myślę, taka bardzo krótka sesja. Natomiast jeśli Państwo będziecie mieli pytania, my tu mamy nasze stoisko B A S F-owe, tam mamy też materiały na temat naszego projektu, więc jeśli będziecie mieli pytania, zapraszamy. Można zeskanować Q R kod, tak żeby zapamiętać i tylko się zgłaszać. Dziękuję bardzo.
Jasne, dziękujemy bardzo.